Witam wszystkich serdecznie, z tej strony toXzjEee i zapraszam do kolejnego materiału z gry League of Legends. Tak jest. Mm, jedną osobę, co tutaj znam i gra właśnie, to jest z Navi. Będzie tutaj jungler Kotenks, który będzie grał Rengarem. No i jest to oczywiście losowy jakiś tam e, replay przeze mnie wybrany e, po przejrzeniu jakichś tam replayów z LoL Replay. No i zobaczmy, jakie są składy drużyn. Strona niebieska ma Twist of Fate na midzie, na dole Blitzcrank i Sivir, na topie Fiora i tak jak już mówiłem, Rengar w dżungli. Znowu z drugiej strony mamy Shena w dżungli, yy, Vladimir, no właśnie. I teraz mam zdziwko. Na pewno mamy Shena w dżungli i Ezreal jako A D Carry. Teraz Katarina chyba na midzie, Vladimir na topie i Poppy będzie jako support. Znaczy, że nikt z nich nie wziął ani pół warda. No. Muszę tu uważać, bo jest Blitzcrank, który może tutaj haka użyć. No, Poppy lepiej, żeby uciekała. Znowu Rengar obrywa. No. Dobrze, tutaj Twist of Fate nie ma żółtej karty. O, kurczę, ten Ezreal naprawdę snajper z niego. No i są już e, minionki. No i tak jak mówiłem, Vladimir na topie, Katarina na midzie, Shen w dżungli, na bocie będzie Poppy na supporcie i Sivir. Nie pozwolę im tutaj wziąć golemów. Bardzo dobra decyzja, przynajmniej nie wbiją bardzo szybkiego drugiego levelu. To mi się podobało, to mi się naprawdę podobało. Tutaj pomoże jeszcze Ezreal przy niebieskim buffie, bo jest naprawdę z tyłu tutaj Shen. Jeszcze ponad pięć sekund ma tutaj spóźnienia na niebieskim buffie. Prawdopodobnie go chcą zrobić no, bez, bez smite'a, tak, bez smite'a. Z drugiej strony Rengar. No Rengar sobie zrobił czerwonego buffa, używając smite'a przy tym. No i zobaczmy. Jestem bardzo ciekaw, co tu się będzie dało działo na bocie. Jakby nie patrzeć, Poppy no, dużo obrażenia zadaje. Bardziej jak właśnie wbije swego przeciwnika w ścianę. No i musi teraz zobaczyć. Uuu, dobrze, że nie trafił tutaj hmm, Blitzcrank tego haka, bo inaczej byłoby po Poppy, tak mi się coś wydaje. No i teraz Shen musi odzyskać troszeczkę czasu, ale Rengar jest naprawdę potężny w dżungli, zadaje naprawdę dużo obrażenia i też się dosyć dużo leczy. No i chyba będzie właśnie gank na topie na Vladimira. Bardzo łatwo się tędy gankuje właśnie na topie.
Na bocie? Nie, myślałem, że coś się więcej dzieje. Na midzie też po prostu są farmione minionki. No i teraz jest. Jest atak na Wladimira, który idzie w pula. No i naprawdę ledwo co żyje. Na bocie jest First Blood. Ojku, jak śmiesznie przycięło głos. No i Poppy na dole zabiła. Tutaj u też zginie. Nie, udało się przeżyć. Naprawdę nie wiadomo jeszcze jak. Na topie zginął Wladimir w końcu. Musieli go jakoś dobić. No i tutaj Shen, jakby się troszeczkę pospieszył, to by tego Rengara złapał, ale tak mu się nie uda, tylko będzie miał naprzeciwko siebie Fiorę. Nie, poszedł po prostu po Red Buffa. Nie zdecydował się pójść na Fiorę. Na bocie na razie został sobie Ezreal razem z Blitzcrankiem. Jeden i drugi próbują coś tam farmić, no ale support tego nie powinien robić. No teraz musi uważać Ezreal, bo jak zostanie złapany, to może oberwać naprawdę potężnie. Shen jeszcze żadnego ganka się nie zdecydował zrobić. Przynajmniej tak mi się wydaje. No na topie już się wrócił Wladimir, który daje radę nawet przyfarmić dosyć dobrze tę minionkę pod wieżą. A na midzie? No na midzie coś się tutaj biją, nawet że za dużo tutaj wrażeń sobie nie zrobili, bo nawet pół życia sobie nie zdjęli. No na bocie ta Poppy jest naprawdę niebezpieczna. No teraz jest widoczna przez tego warda, więc nawet z po prostu normalnie uderzając, u, aktywowane tutaj yy, pasywa, ledwo co żyje ten <laughs> Ezreal. No i na midzie został zabity Twisted Fate, który oczywiście minąłem, bo na bocie byłem bardziej zajęty oglądaniem, co tam Ezreal yy, wyrabia razem z Poppy. No i znowu tutaj, uu, jest tutaj spell shield użyty, żeby przeżyć. No i tysiąc golda wydany na Wanted. U, bardzo dobrze to zrobił Ezreal. No, ale też mało brakło, żeby odpłacił się tutaj Blitzcrank za to wszystko, ale na szczęście jest e, dobrze. No, Sivir w ogóle nie może podejść do tych minionów, bo wie, że tutaj Poppy wyjdzie i po prostu zmasakruje w ścianę. Mm, na pewno tego nie przeżyje. Dobra. Na topie, na topie nie wiem w ogóle po co tutaj przychodzi Shen, jak Fiora sama sobie stoi pod wieżą z minionkami naprawdę przesuniętymi. No ale dobra. No gdzie jest Twisted Fate? Dziwne, że Shen tutaj nie próbuje przynajmniej mu troszeczkę obrażeń zadać. Na pewno dałby radę. Ale dobra. Co się dzieje? No jest Rengar na bocie, więc jest dwóch na trzech. No będą musieli chyba uciekać, bo ten Ezreal no może nie przeżyć. No. Uciekaj, Poppy, uciekaj. Dobrze, nie trafiony ten hook na, hack na, na szczęście, więc flash użyty niepotrzebnie dla, przez Blitzcranka. No, poszedł sobie tutaj przyfarmić też duszki Twisted Fate i oczywiście idę teraz na mida.
Na topie tutaj bardzo dobrze obstawiony Vladimir wardami. Nie chce mieć żadnych problemów z jakimiś niespodziewanymi gankami. No, musi tutaj uważać na Fiorę, która naprawdę już niezłe obrażenia zadaje. Także ma kupiony tylko jeden Doran Blade. Co znowu Shen kupił? Shen kupił cały Heart of Gold, więc pięć goldów co dziesięć sekund będzie mu spływać na konto i to mu naprawdę dużo da. Ta Poppy w late game może być naprawdę potężna. Jest tutaj ward postawiony. Poppy co kupiła? No, Poppy sobie kupiła Fairy Charm. Jednak tutaj przydaje się. U, złapany to jest, wątpię, żeby tutaj przeżył. Naprawdę dużo obrażenia. No, ale jednak, jednak, jednak. U, nie zauważyłem oczywiście Vladimir tutaj zabity przez Fiorę na topie. Ona sobie tutaj spokojnie stąd ucieknie. Na midzie jest Rengar. Jak przejdzie na bota, został zauważony tutaj Shen oczywiście, więc już ucieka. Co na bocie? Na bocie, no, Sivir musi uciekać. Nie ma w ogóle życia. Yy, ładnie tutaj Ezreal farmi, trzydzieści pięć do dwudziestu pięciu, więc aż dziesięć więcej. No, nie udało się tutaj zestunować. No, może tutaj zginąć Poppy. Jakby było już ulti, to prawdopodobnie by zginęła, by nie mogła po prostu użyć flasha. Troszkę niepotrzebnie tutaj zaszalała na tym Blitzcranku, mogła sobie odpuścić. No ale tak e, może i lepiej to i wyszło, no zobaczymy. Zobaczymy. E, co dalej się dzieje? Katarina. U, użyty tutaj ulti od Twist of Fate'a, wpada na bota, no i ta Poppy na pewno nie przeżyje. Jeszcze tutaj Blitzcrank coś próbuje, ale jakby miał jakiegoś stana tutaj. U, bardzo dobrze tutaj zaatakował. A, wymiana jeden za jednego, ale jest już Katarina. Najprawdopodobniej zabije obydwie osoby. Trzeba tutaj uważać, nie. Jednak przeżył tutaj Blitzcrank i przeżyje też Sivir na pewno, ale Katarina nie, bo tutaj już jest Rengar. Co się dalej wydarza? U Rengara, no, Red już wziął, jest Blue oczywiście dostępne, więc na pewno Twist of Fate tutaj się o nie postara. Nie decyduje się w ogóle przycisnąć tej wieży. Wie, że tutaj może mm, przybiec Shen, który jeszcze szóstego levelu nie wbił i dlatego nie było ulti. Miałem się właśnie zastanawiać, chciałem się właśnie zastanowić, czemu nie wszedł tam z ulti i nie uratował na przykład Poppy. Mm, no, ale się na to nie zdecydował. Co mi pokazuje? Mm, Shen powinien sobie wziąć po prostu tego blue, no chyba że chce dać się C D Reduction komuś z mida albo na przykład Wladimirowi, który jest na topie. No chyba że Poppy.
Też nie byłby to zły pomysł, w końcu jedyna osoba oprócz A D Carry, która używa many. Tak to mamy i Katarinę i Wladimira, który tej many nie używają. No, dużo obrażenia zadaje już ta Katarina. Co ona ma złożone? Ma Hextech, Revolver i buty już, więc no nieźle. A Twist of Fate podwójny darem ringi, właśnie buciki też ma złożone. No, Rengar przyszedł na mida. Musi uważać Katarina. Jaki no stun na nią pójdzie od Twist of Fate'a, może to naprawdę dobrze wyglądać. No, Twist of Fate na nic się tutaj nie zdecydował. Teraz dopiero jest dobry stun, ale jest też Shen, bardzo dobry flash, złapany ten Twist of Fate. Teraz fokus na Rengara, musi uważać tutaj Katarina. Próbuje uciec, jeszcze dobre ulti od Shena, więc pozwoliło to jej uciec i przeżyć. Ile ona tutaj tego życia miała? Podejrzewam, że ze dwa, trzy. U, Fiora tutaj atakowana na topie. Znaczy, ona próbowała zabić Wladimira, ale jednak wieża plus pewnie pull Wladimira bardzo dużo jej dał. No, musi teraz uważać. Jednak Wladimir tutaj właśnie atak. Nie wiem, po co w ogóle ten flash, bo jak dla mnie bardzo zdecydowanie niepotrzebny. No ale jednak zdecydował się użyć też flasha. Razem z Ignite'em. Jest tak, nie no, to troszeczkę śmieszne dla mnie. No, na bocie, na bocie... Uch, miała szczęście dosyć Poppy, no i użyte dwie ulti, żeby podlecieć jak najbliżej mida. Twist of Fate próbował tutaj złapać Katarinę, no ale jej mu się tego nie udało. Hmm. Oczywiście tutaj mana odbiera. No, Blitzcrank na bocie jest tutaj niezły atak, jest ulti użyte na Blitzcranku, żeby nie dostała w ogóle obrażenia od wieży od Sivir, ale jednak się skończyło w ostatnim <laughs> momencie. No i jeszcze tutaj bardzo duże szczęście. Zginęła ta Sivir od ataków właśnie Ezreala. No i co tutaj Ezreal próbuje? No, uciekać do mida. Tylko że tutaj jest... Czemu on tak śmiesznie biega? Przecież kurczę właśnie wiedział o tym, że to tak zadziała, że on tutaj wskoczy Rengar na niego, no i nic. Rengar zabija Ezreala. Ma następne blue. To w końcu Sivir zabija Poppy i później Sivir zginęła od Ezreala, a teraz Ezreal zginął. Tak sobie to po prostu podali to blue, więc ma całe blue. Na pewno mu się to przyda. Mm. Ma już dwa staki tego Bonded Necklace. I co dalej się dzieje? No tutaj Fiora będzie próbować farmić też sobie golemy na topie. No ale Wladimir bardzo dobrze to mm, jednak chyba robi. Chyba że Shen to <laughs> farmił, a nie widziałem. No, Poppy wreszcie może coś sobie przyfarmić. Ma już Philosopher's Stone i Boot of Mobility. No w końcu bardzo się przydadzą do inicjowania w ogóle jakiejś walki. Dużo to na pewno daje.
Niebieska karta. Oczywiście chodzi o manę. No ale tutaj bardzo dobrze ciśnie Katarina. Chce, żeby jak najwięcej e, ostat-, raczej dobić e, tam ostatnich uderzeń zrobił e, Twist of Fate, tak jak to po polsku by chyba brzmiało. No i tutaj Shen podchodzi na topa, ale wątpię, żeby mógł co... O, i tutaj na bocie jest gank od Rengara, w ogóle tego nie widziałem, bardzo dobry flash Poppy, żeby nie została złapana, bo inaczej na pewno by zginął. Zginęła. Poppy w końcu to ch- chyba kobieta. No i będzie, będzie Drake robiony, tak. U, na topie oczywiście nie zauważyłem w ogóle, że ta Fiora prawie zginęła. Nie wiem, czy Shen w ogóle coś robił, czy tylko po prostu Vladimir tutaj kombinował. No i ta wieża najprawdopodobniej zginie na topie. Nikt tutaj się chyba nie wybierze, żeby ją chronić. No chyba że Vladimir po prostu się wycofa. Tak, zdecydowanie. No i jest tutaj ulti rzucone, ale wątpię, żeby w ogóle... U, bardzo dobrze trafiony Sivir. Czyli trafiona Sivir, jakby tutaj Poppy się zdecydowała obrócić i ją wbić w ścianę, to by było o wiele lepiej. No i jest ulti na Rengara, więc tylko od niego będzie dostawać obrażenia. No, jest ulti od um, Shena i bardzo dobra decyzja, nawet, że tutaj Sivir już zjedzona. Jest tutaj tankowana ta wieża przez Shena jak najdłużej tylko mógł. Jest jedno uderzenie właśnie bardzo dobrze. Jest zabity tutaj też Blitzcrank, czekała tylko na cooldown na Shumpo. Katarina jeszcze dobrze przyfarmiona i Katarina cztery jeden naprawdę dobrze to dla niej wygląda. Podejrzewam, że dalej Exetek e, Gunblade będzie kończyć. A nie, jednak Haunting Guise e, bierze, co jakby nie patrzeć daje i Ability Power, i życie, i Magic Penetration, co jest naprawdę dobre. Hmm, co tutaj Fiora chce zrobić? Fiora najprawdopodobniej chce sfarmić coś w dżungli, tak jak najbardziej, no ale tutaj naprawdę trafi na Poppy i to może naprawdę dla niej źle wyglądać. Już jest tutaj złapana. Dobry stan, to dobre obrażenia, ale naprawdę ma bardzo dużo życia. Jakby nie patrzeć na tysiąc pięćset życia, ale jest też już Shen. No i teraz to zaczyna niedobrze wyglądać. Musi tutaj uważać jednak Poppy, żeby nie zginąć. Najlepiej właśnie pod wieżę wskoczyć, a jednak zginęła. No i co? Nie mów, że że ona przeżyje, nie? Już jest tutaj Vladimir razem z Katariną. Troszeczkę szkoda, że Poppy zginęła, mogła jakoś to przeżyć, no ale jednak się nie udało. Jakoś nagle o wiele więcej F P S-ów zacząłem robić, nie wiem dlaczego, możliwe, że po prostu mi wczytało, nie wiem, do końca na ramy coś albo coś w tym stylu, nie mam żadnego pojęcia. O i mało brakło, żeby tutaj e, Vladimir ukradł to blue, jeszcze zdecyduje się tutaj na atak i zabił, bardzo dobrze zabił. E, na bocie też Ezreal zginął, no ale tam było e, też interesująca dosyć akcja. Jest tutaj też Katarina, musi uważać tutaj Rengar, bo może dla niego to dobrze nie wyglądać. No i jest atak, no Rengar odpalił ulti, bardzo duże obrażenia tutaj na Katarinie, musi uważać Blitzcrank, żeby źle tutaj nie skończył. Shen w ogóle tutaj nie reaguje, ja w ogóle się zastanawiam, co on robi. No, Nie wiem, albo tego nie zauważył. No ale na topie jest zniszczona wieża i Vladimir przechodzi dalej w swoją linię. Dopiero pierwsza wieża pada w tej grze w piętnastej minucie, więc nie jest tak źle. Tutaj ulti zostało użyte. Tak, zostało użyte ulti, chyba dlatego tylko, żeby przyfarmić miniony. Czy coś w stylu, u, ten ward ma wizję aż tutaj, więc naprawdę dużo szczęście. No tak, ma w sam raz tutaj wizję chyba. No, tutaj ma wizję i w sam raz po prostu wszystko było widać i mógł zostać zniszczony. Co dalej? Poppy jakoś wchodzi do dżungli przeciwnika, Shen sobie tutaj farmi na midzie. Chce możliwe, że kogoś złapać. To mało brakło. Szkoda, że jakiś... No był bug. <laughs> Bosko to po prostu wyszło. Zastanowała go tutaj na Nexusie. To było po prostu boskie. Nigdy jeszcze czegoś takiego nie widziałem. No, Vladimir tutaj Bluma, więc cooldowny bardzo krótkie. Ile on tu ma? dwa i cztery na transfuzji. I... Oj, przełączyło mi się, więc e, złe właśnie patrzyłem. No i jest Poppy, odpala ulti. Mm, jest tutaj na Blitzcranku atak. E, nie wiem, czy nie zmienili przypadkiem ulti. Na przykład ona od wieży nie dostaje i tak i tak obrażeń. No tutaj Ezreal musi uciekać, bo ja go tylko tutaj złapię Blitzcrank na pewno tego nie przeżyje, bo ta Sivir, jakby nie patrzeć, ma pięć killi, więc nawet jak ma o wiele mniej wyfarmionych minionów, czy o wiele, o dwanaście tylko, myślałem, że o wiele lepiej jakoś tutaj przyfarm. Ten B F Sword jest tutaj. No i Fiora i Rengar są w dżungli fioletowych. Oj, przepraszam, że mi się tak klikło. No, Vladimir zszedł na bota. Odpalone ulti, no i naprawdę to może dla niego dobrze nie wyglądać. Musi tutaj pula odpalić. Nie udało mu się odpalić. Po co to ulti w ogóle od Twist of Fate'a? Troszeczkę niepotrzebnie użyte. Mógłby lepiej to yy, użyć. No ale dobra, widzimy, że Sivir aż przechodzi tutaj na linię. Będzie chciała te minionki tutaj yy, zabić, żeby jeszcze bardziej przepchnąć. Nie. U, yy, kill tutaj na Twist of Fate'cie przez Katarinę jeszcze wskoczyła, zabiła Rengara. Yy, I teraz, no, złapany Shen, troszeczkę tak nieszczęśliwie, no ale Shen, no, wygląda na to, że zginie jak najbardziej. Yy, przyszła Poppy, o, Shen prawie przeżył, no ale jednak się nie udało. Odpalony ulti od Fiory, która jednak tylko troszeczkę obrażeń zadała, nic więcej. No musi tutaj uważać Poppy, czy będzie jakiś hak? Nie, nie decyduje się na żadnego haka. Jest też Sivir siłę w dżungli, więc jakby tutaj Poppy podeszła, najprawdopodobniej została mm, zabita, ale może na przykład y, zginąć. No. Albo nie zauważyła, że Sivir tutaj obok niej przeszła. Nie, zauważyła. No i po co? Po co to Poppy było? Podejrzewam, że teraz właśnie zginie. Mm, nie widzę tutaj innego wyjścia. Jakby uciekała, to może by przeżyła, no ale teraz jeszcze ulti odpalony od Sivir. No jakby Ezreal tutaj podleciał, to dobra decyzja, jednak użyła po prostu mm, tego swojego skoku. Jak on się nazywa? Tak.
Heroic Charge, no właśnie użyła Heroic Charge na minionce, na minionku, więc mogła po prostu e, spokojnie uciec. No jest tutaj widoczny Ezreal. E, lepiej, żeby uciekał, bo jest też Rengar w pobliżu, nawet że jest tutaj ward, więc wszystko jest widoczne. U, dużego golema nie ma na topie. Może tylko małego sobie zabić. E, zobaczmy, co oni tutaj sobie zbudowali. Zacznijmy od topa. Vladimir, no buty na cooldown oczywiście. Jest Blast